Antarktyda, piąty kontynent, nowe bloczki. Umieść, użyj oraz określenie miejsca, w którym można użyć lub umieścić przedmiot względem postaci. Z przodu, z lewej, z prawej, z tyłu albo tutaj, czyli tam, gdzie postać się znajduje. Przykład. Zapalamy latarnię, używając klocka użyj. Używamy latarni. Tutaj mamy bobra, przez którego możemy przejść i mamy kłodę, którą możemy zabrać i użyć do przemieszczenia się. Zacznijmy sobie od prostszej wersji. Spróbujmy sobie zrobić tutaj jeden krok do przodu, potem Scottie się obróci w prawą stronę i przez bobra przejdzie jak przez kładkę. 1, 2, 3, 4 kroki i użyje latarni. Krok do przodu, obróć w prawo, 1, 2, 3, 4 kroki i użyj latarni. Skanujemy i hop. Latarnia włączona, powinniśmy mieć 3 gwiazdki. Dobra. Możemy podnosić kłody i upuszczać kłody, czyli umieścić tak, żeby przejść przez przejście, nie używając pomocy bobra, czy nie korzystając z pomocy bobra. Zatem tutaj sobie podejdziemy krok do przodu, podniesiemy kłodę, obrócimy się z kłodą w ręce, zrobimy jeden krok, położymy kłodę i po kłodzie jeszcze 3 kroki. Skanujemy. Krok, podnosimy, umieść. A, no właśnie, bo tutaj zanim jeszcze umieścimy, to musimy określić miejsce. Tutaj jeszcze jeden krok musimy zrobić. Skanujemy jeszcze raz. Podnosimy, umieszczamy kłodę, przechodzimy i używamy latarni. 3 gwiazdki powinny tym razem wpaść. OK. Tutaj mamy już kłodę, po której przejdziemy. Latarnia za naszymi plecami jest włączona. Zatem przejdziemy sobie 3 kroki, podniesiemy latarnię, obrócimy się w prawo, przejdziemy sobie 4 kroki, umieścimy kłodę i przejdziemy 2 kroki. A następnie użyjemy latarni. Skanujemy.
Przyspieszymy troszkę Scottiego. I wszystko tak jak zaplanowaliśmy. Dobra. Tutaj mamy jedną latarnię, która jest zapalona, do niej nie pójdziemy. Natomiast musimy zapalić tą latarnię. Przejdziemy sobie trzy kroki, obrócimy się w lewo, odłożymy sobie tutaj tą kłodę. Wcześniej musimy ją oczywiście podnieść. I znowu sobie pójdziemy trzy kroki, skanujemy. Scottie idzie, ja sobie zrobię łyk kawki. I włączyliśmy latarnię. Trzy gwiazdeczki, piąte zadanie. Latarnia obok Scottiego jest zapalona, więc jej nie będziemy ruszać. Natomiast tutaj możemy sobie zrobić dwa sposoby. Możemy tą kłodę sobie podnieść, postawić, przejść, podnieść i postawić. Lub możemy tutaj poprosić bobra, żeby nam przyszedł. Ale mamy wskazówkę. W kolejnych zadaniach koniecznie użyj klocka, powtórz. Zatem przejdziemy sobie trzy kroki, podniesiemy, położymy kłodę, przejdziemy sobie po tej kłodzie dwa kroki, podniesiemy. Czyli zrobimy tak, podejdzie najpierw tutaj Scottie do przodu i od tego miejsca zacznie się dopiero pętla, powtórz, bo będziemy mieć taką sekwencję, gdzie zrobimy dwa kroki, podniesiemy kłodę, upuścimy z przodu, przejdziemy znowu dwa kroki, podniesiemy kłodę, upuścimy z przodu, przejdziemy dwa kroki i włączymy latarnię. Skanujemy. Mamy krok jeden przed pętlą, potem pętla. No właśnie, pętlę musimy powtórzyć jeszcze sobie tutaj dwa razy. Teraz powtórz dwa razy, krok 2, podnieś, umieść z przodu. Powtórzmy to dwukrotnie, potem jeszcze dwa kroki i użyjemy latarni. Przyspieszymy Scottiego. Hop, hop. Ile gwiazdek? 3. Super. Kolejne zadanie. Mamy tutaj dwa bobry. Może najpierw sobie przemieśćmy te bobry żółtego o dwa pola, tak żeby tutaj był nam pomocny, niebieskiego jedno pole też będzie pomocny. I będziemy mieć tutaj możliwość powtarzania takiej sekwencji, gdzie pójdziemy sobie dwa kroki, użyjemy latarni, pójdziemy dwa kroki, użyjemy latarni, dwa kroki latarnia, dwa kroki latarnia. Czyli cztery powtórzenia, dwa kroki, użyj. Skanujemy.
Pierwszy bóbr, drugi bóbr. Używamy pierwszej latarni, przechodzimy. Używamy drugiej latarni, przechodzimy. Trzecia latarnia i czwarta. Będą trzy gwiazdki? Tak jest. Nowa sytuacja. Bobry mogą przesuwać małe kry. Będziemy to wykorzystywać teraz. No i właśnie mamy tutaj bobra żółtego, który może przesunąć nam krę. Dojdziemy tutaj sobie. Kra właściwie tutaj dopłynie, a my mamy prostą drogę przez kry. Pytanie tylko, czy przez kry możemy przechodzić, czy skakać. Obstawiam skakanie. Mamy też wskazówkę. Pamiętaj, aby użyć klocka powtórz. Zatem jak Scottiego obrócimy sobie tutaj w prawo, to będziemy mieć dwa kroki skocz, dwa kroki skocz. No to inaczej zrobimy sobie chyba. No, zaraz zobaczymy sobie. Spróbujmy może tak. Zacznijmy od bobra. Bóbr przepłynie nam dwa kroki, przesunie nam tutaj małą krę. Natomiast Scottiego obrócimy sobie w prawo. Zrobimy jeden krok tutaj na to pole. Potem będziemy mieć dwukrotnie pętlę powtórz, gdzie zrobimy jeden krok, skoczymy, jeden krok, skoczymy i na końcu użyjemy latarni. Skanujemy. Hop, hop i używamy latarni. Trzy gwiazdki powinny wpaść na nasze konto. Tak jest. Ósme zadanie. Mamy tutaj już trzy bobry, które mogą nam pomóc w tym zadaniu. I właściwie tutaj wykorzystamy jednego, bo tak naprawdę czerwony nie musi nam nic tutaj przepychać. Nie, czerwonego wykorzystamy. Czerwony przepłynie do tyłu o krok. Żółty przepchnąłby nam tą krę, ale to nam jest niepotrzebne. Niebieski nam pomoże i przepchnie krę w tą stronę. Jak to zrobimy, to Scottie będzie sobie mógł przejść dwa kroki, skoczyć, użyć latarni, obrócić się w lewo, przejść dwa kroki, skoczyć, bo tutaj niebieski bóbr nam już pomoże i przepchnie krę. Użyjemy latarni, obrócimy się w lewo, dwa kroki, skok i użyjemy latarni. Czyli mamy trzy powtórzenia. Zeskanujmy i sprawdźmy.
Niebieski bóbr nam pomaga, czerwony nam pomaga. Scottie robi dwa kroki, hop, używamy latarni. Obracamy w lewo i powtarzamy tą sekwencję trzy razy. Tutaj nie może wykonać kroku. A jeszcze żółty bóbr nam się tutaj przyda. No tak, ten żółty bóbr nie jest tu przez przypadek. Żółtemu też dajmy jeszcze krok. Jeszcze raz zeskanujmy. Niebieski bóbr, czerwony, żółty. Wszystkie trzy bobry są już na miejscach. Scottie po kolei zapala latarnię i powinny trzy gwiazdki wpaść na nasze konto. Ok. Dziewiąte zadanie. Znów, żebyśmy się tutaj z bobrami nie pomylili. Mamy trzy bobry, z których możemy skorzystać, z pomocy których możemy skorzystać. Niebieskiego sobie przesuniemy. Może nie, może tutaj sobie niebieskiego przesuńmy do góry. Obrócimy go sobie w prawo, a potem wykona 1, 2, 3, 4 kroki. Potem czerwonego użyjmy. Czerwony wykona 1, 2, 3, 4, 5 kroków. Czy żółty będzie nam potrzebny? Chyba nie, skoro tu będziemy mieć niebieskiego, tu będziemy mieć czerwonego. To Scottie będzie miał do zrobienia krok, skok, krok, skok, użyj. O, czyli tu będzie pętla już w środku jedna. I potem to samo będzie tutaj po obróceniu się. Krok, skok, krok, skok, użyj. To będzie druga pętla. Krok, skok, krok, skok i użyj. Trzecia pętla. Zatem będziemy mieć pętlę w pętli. To zadanie już mieliśmy, czy tego typu zadania z pętlą w pętli już mieliśmy wcześniej. No to zacznijmy sobie od bobrów. Zeskanujmy. Niebieski bóbr, czerwony bóbr. I teraz Scottie wykonuje krok hop, krok hop. O, zapomnieliśmy o użyj. No to jeszcze raz. Przecież musi użyć latarni. I jeszcze raz zeskanujmy.
Niebieski bóbr, czerwony bóbr. Krok hop, krok hop. Użyj, obróć się i lecimy dalej. Drugie powtórzenie dużej pętli, trzecie powtórzenie dużej pętli i koniec zadania. Trzy gwiazdki. I ostatnie zadanie, dziesiąte. Mamy trzy bobry, które mogą nam pomóc i mamy możliwość przepchnięcia małych kier. Czerwony bóbr przepchnie nam krę o dwa kroki. Jest ustawiony we właściwym kierunku. Żółty jest dobrze ustawiony, ale on nam będzie tą krę odpychał, więc żółtego zostawimy w spokoju, a niebieskiego obrócimy sobie w prawo i też dwa kroki przepłynie, żeby przepchnąć nam krę. Od tego zacznijmy. Potem Scottie skoczy dwa razy, użyje, obróci się w lewo. Skoczy dwa razy, użyje, obróci się w lewo. Skoczy dwa razy, użyje, obróci się w lewo. Czyli znów mamy powtórzenie w powtórzeniu, pętlę w pętli, ale zacznijmy sobie od bobrów. Skanujemy. OK. I lecimy. Niebieski bóbr pomaga, czerwony pomaga. Scottie dwa razy skoczy, użyje latarni, odwróci się w lewo i powtórzy drugi raz i trzeci raz i powinniśmy mieć trzy gwiazdki. Dobra robota. Zatem cały kontynent Antarktyda zakończony. Widzimy się w przyszłym tygodniu w Azji. Do zobaczenia.